Możesz mi powiedzieć, gdzie zniknęło pięćset złotych z naszego konta wakacyjnego? Eee, no tego... Kupiłeś grę? No ale to jest inwestycja w dziecko. No dzięki kontaktowi z taką grę rozwinie koncentrację, zdolności logicznego myślenia. W połączeniu z oglądaniem filmów nauczy się istoty walki dobra ze złem, nauczy się podstawowych wartości, a do tego może rozbudzi wyobraźnię i w przyszłości zostanie wynalazcą, inżynierem, będzie tworzyć lepszy świat. Nie mamy dziecka. Zawsze się musisz doczepić drobiazgów. Cześć, z tej strony Amator Planszówek. Dzisiaj materiał z okazji Dnia Gwiezdnych Wojen, który zbliża się wielkimi krokami. czwartego maja wszyscy fani świata stworzonego przez George'a Lucasa będą świętować, no bo may the four be with you. I dzisiaj właśnie pogadamy sobie o grach gwiezdnowojennych. Na ten film miałem kilka pomysłów, między innymi chciałem wam stworzyć top pięć moich gier o Gwiezdnych Wojnach w świecie Gwiezdnych Wojen. Ale zorientowałem się, że mam tylko pięć gier w świecie Gwiezdnych Wojen i w zasadzie w jedną jeszcze nie grałem, więc troszkę kiepska by ta topka była, dlatego po prostu poopowiadam wam o tych tytułach, które mam, o tych, które ewentualnie chętnie bym jeszcze spróbował, o tych, których mieć nie będę na pewno. I potem sobie podyskutujemy w komentarzach o tym, jakie wy gwiezdnowojenne gry lubicie i polecacie, więc zaczynajmy. W zasadzie to będę z wami szczery, ten materiał powstał po to, żeby się móc pochwalić, że mam w końcu Star Wars Rebelia. Polecaliście mi ją tyle razy, że po prostu musiałem ją w końcu mieć. Zresztą, jeżeli śledzicie mój kanał i moje social media, no to wiecie, że tak, no troszkę lubię te Gwiezdne Wojny, więc prędzej czy później po Star Wars Rebelia musiałem sięgnąć, tym bardziej, że zawsze na pytanie o to, jaką grę chciałbym mieć, takie mój tytuł, który po prostu must be, no to zawsze podkreślałem, że to będzie Star Wars Rebelia, tylko nie mam jej jeszcze dlatego, że wiem, że nie bardzo będę miał z kim i kiedy w nią pograć, w sensie granko będzie się zdarzało bardzo rzadko, więc wydatek między czterysta a pięćset złotych w sytuacji, kiedy ona akurat jest na rynku, no to jest troszkę drogo za grę i ją kupiłem. No bo w końcu ją musiałem mieć. Sami wiecie, jak to jest, nie? W końcu tu się widzimy, jesteśmy wszyscy graczami planszowymi, no to każdy miał tak, że po prostu była jakaś planszówka albo piętnaście, które musiał mieć w swojej kolekcji i je po prostu do niej dołożył. Nawet jeżeli leżą na półce wstydu, ta gra, mam nadzieję, nie będzie leżała na półce wstydu, bo już moi współgracze, którzy się interesują Gwiezdnymi Wojnami, zacierają ręce na to, żeby się troszkę popojedynkować o losy galaktyki, więc mam nadzieję, że już wkrótce będzie grane i Podzielę się z Wami moimi wrażeniami, a no wymagania, wymagania, oczekiwania są naprawdę bardzo duże po tym wszystkim, czym ta gra się reklamuje, jak wygląda na pierwszy rzut oka i jak mi pisaliście, że koniecznie muszę w nią zagrać, bo jest po prostu sztos i wasza ulubiona gra dla dwóch osób. Więc zobaczymy, ja mam nadzieję, że faktycznie taka będzie. Na razie tylko otworzyłem pudełko, zobaczyłem, co tam jest w środku i wow, ta ilość figurek. Dobra, może nie są idealnie wykonane, jeśli chodzi o detale, szczegóły, a kolejna gra, o której będę mówił, pokazała, że małe figureczki mogą być świetnie wykonane. No to mimo wszystko wygląda to super i po prostu wiedziałem, kiedy od playmaty kropka p l brałem matę z motywem kosmicznym, że mam mieć na macie zdjęcie wszechświata, zdjęcie galaktyki, gwiazdy i w ogóle to ja wiedziałem, że to będzie właśnie dla tej gry, żeby był klimacik i no mam nadzieję, że będzie. Więc tak, Star Wars Rebelia to jest ten tytuł, który jeszcze nie grałem, ale który jak jesteście fanami Gwiezdnych Wojen, to raczej musicie mieć na uwadze. I tutaj z gier, które właśnie chciałbym mieć jeszcze w swojej kolekcji, to jest Star Wars Zewnętrzne Rubieże. Tam mamy motywy wcielania się w łowców nagród, przemytników i tym podobne. I to jest też tytuł, który mnie kusi i zastanawiałem się, czy nie sięgnąć najpierw po niego, ale jednak Rebelia wygrała, więc dajcie znać, czy warto mieć zewnętrzne rubieże, bo opinie słyszałem różne o tej grze. Jednym się bardzo podoba, inni narzekają. Prędzej czy później i tak ją sprawdzę, ale dajcie znać, czy waszym zdaniem powinno to być prędzej, bo no kusi, naprawdę kusi polatanie Sokołem Millennium albo innymi kultowymi statkami po tych zewnętrznych rubieżach i poprzemycanie troszeczkę szajsu w galaktyce, więc no dajcie znać, czy warto. Natomiast kolejna gra, która, którą wam omówię i która moim zdaniem jest naprawdę świetnym tytułem, to jest Star Wars Wojny Klonów. I teraz tak, pierwsze co musicie wiedzieć, Star Wars Wojny Klonów to jest gra na licencji serialu animowanego. To nie są tutaj przedstawione wydarzenia, motywy i postaci znane z filmu kinowego. Tutaj mamy bohaterów z serialu i tak pojawiają się tutaj też, pojawia się Obi-Wan Kenobi, pojawia się Anakin Skywalker, ale mamy również tutaj chociażby Ahsokę, więc są tu postaci, które odgrywały pierwsze skrzypce w animacji, którą swoją drogą naprawdę wam polecam. Ja wiem, że pierwsze sezony jak wychodziły, wszyscy to traktowali jako no te seriale dla dzieci, ale serio warto, a sezon siódmy, który powstał po latach jako zamknięcie historii, jest naprawdę sztosik. Warto sobie zobaczyć, sama animacja jako wykonanie jest świetna, a historia, jeśli chodzi o całe lore Gwiezdnych Wojen, też daje radę. No ale tak, gra, gra jest kooperacją. Kooperacją na mechanice Pandemic, czyli tej pandemii, która jest bardzo dobrze znana, którą jeżeli jesteście początkującymi graczami, to ktoś może wam podrzucał, jeśli chcecie spróbować Jakąś kooperację, sprawdźcie sobie Pandemic i Star Wars Wojny Klonów działa właśnie na tej mechanice, z tym, że jest tutaj trochę więcej rzeczy do roboty. Mamy misje, które musimy wykonywać. Wykonując te misje spotykamy bossów. Tych bossów musimy ubić, żeby zrealizować cele na, na naszych zadań, żeby wygrać rozgrywkę. Mamy tutaj paru tych bossów, oni się zmieniają. Oni mają faktyczny wpływ na to, co się dzieje na planszy, ponieważ ja tę grę omawiałem przy okazji porównania z World of Warcraft Wrath of the Lich King, gdzie sama gra była naprawdę ciekawa, wciągająca, klimatyczna, miała to coś z tego World of Warcraft, ale główny przeciwnik, Król Lich, czyli upadły Arthas, po prostu ssał na całego. On w ogóle prawie nic nie robił na tej planszy, miał znikomy wpływ na to, co się dzieje, a finałowa walka wyglądała tak jak pozostałe misje. To było dno. Tutaj każdy boss ma in, inny przebieg walki. Jasne, to nie są jakieś drastyczne różnice, ale spotkanie z każdym jest nieco inne, jest odświeżające i w trochę inny sposób musimy sobie z nim poradzić, inaczej go ubić. On też ma inne akcje, inaczej na nas wpływa, inaczej wpływa na to, co się dzieje na planszy. Więc to jest naprawdę sztosik i do tego te figurki. Tak jak powiedziałem, po pierwsze, mamy tu figurki naszych Jedi bohaterów. Mamy tu figurki naszych przeciwników, czyli hrabiego Dooku, Asajj Ventress, mamy tutaj Maula i mamy generała Grievousa. Chyba, chyba dobrze pamiętałem wszystkich złodupców, których tutaj mamy. Figurki wyglądają fenomenalnie, naprawdę fantastycznie, a do tego jest cała armia droidów. Droidów, które mają różne pozycje. Są, są jedni stoją, jedni celują, jedni sobie idą, jedni kucają z blasterami. Wygląda to naprawdę świetnie i tutaj pokazuje, że naprawdę takie małe, malutkie figurki mogą mieć naprawdę niesamowite de- detale. Dla mnie to jest sztosik. Jedyne, czego w tej grze nie rozumiem, to dlaczego wybrano kolory takie, że nasi przeciwnicy są niebiescy, a nasi Jedi są w kolorze właśnie tych droidów bojowych jak z filmu. Powinny tutaj być naprawdę kolory zamienione tak, że te figurki droidów po prostu wyglądały tak, jak mają wyglądać. Sama gra bardzo wciągająca i przyjemna, ja naprawdę lubię, jak szukacie jakiejś kooperacji, a do tego gry, która będzie gwiezdnowojenna, to sztosik. Sięgnijcie sobie po nią, jest naprawdę cudeńko. Kolejny tytuł, no to Deck Building. Gra, która ma tak bardzo nijaką nazwę, tak bardzo generyczną, serio, Chat G P T by ją, by ją chyba lepiej skonstruował, bo Star Wars The Deck Building Game. No po prostu tytuł, jasne, tytuł, który mówi wszystko, bo jak usłyszeliście, to wiecie, co to jest deck building, wiecie wszystko o tej grze. To jest gra, w której budujemy talię, w której się między sobą tłuczemy, no bo jednak Star Wars, no i dzieje się w świecie Star Wars, no bo jednak Star Wars, nie? I gra Jasne, nie jest to tytuł, który rewolucjonizuje gatunek, nie jest to tytuł, który jeżeli po prostu macie jakieś ulubione deckbuildery i nie jaracie się Gwiezdnymi Wojny, Wojnami, to musicie mieć tę grę, bo ona zmieni całe wasze życie. Natomiast sama gra dla mnie no, jest po prostu cudeńko, ponieważ po pierwsze jest osadzona w czasach oryginalnej trylogii, więc o tak, te kultowe statki wszystkie kosmiczne, postaci, które znamy z ekranów, no my już w naszym wieku to telewizorów bardziej niż kin, ale no to jest naprawdę świetne, klimat się stąd wylewa, sama mechanika deckbuildingu, nie położono jej tutaj, jest świetnie zrealizowana. To, co mi się podoba, to nasze talie możemy budować tylko jednostkami naszej frakcji, czyli jeżeli gramy po stronie rebelii, to budujemy sobie naszą talię tylko z jednostek statków rebelii. Jeżeli gramy po stronie Imperium, korzystamy tylko kart z Imperium, ale w trakcie roz-, rozgrywki możemy atakować te karty, które są na ryneczku, możemy atakować frakcję przeciwną. Możemy też korzystać z pilotów niezależnych, czyli takich rzezimieszków różnych sobie wynająć. Mamy tutaj mechanikę ws-, y, wsparcia mocy, sprzyjania mocy, którą w zależności jakie karty zagrywamy, możemy tę moc przeciągać na, swo- na swoją stronę. Dzięki temu uruchomimy pewne dodatkowe rzeczy, dzięki temu dostaniemy pewne dodatkowe bonusy na starcie naszej tury, więc to jest coś świetnego. A do tego sama rozgrywka polega na tym, że musimy zniszczyć bazy przeciwnika, nie tak, że ubijemy przeciwnika i koniec, tylko niszczymy mu bazy, kolejne bazy odkrywamy w trakcie rozgrywki. Dla mnie ta gra jest naprawdę świetna. I główny minus, jaki ona ma, to, co, to na czym ona najbardziej cierpi, to to, że to jest deck builder i szczerze nie sprawdzałem sobie teraz przed nagrywaniem tego materiału ceny, ale on krążył po jakieś sto dwadzieścia do stu czterdziestu złotych za talię kart i planszetkę. I no niestety ta cena jest tu przeszkodą. Jak nie jesteście Star Warsowymi turboświrami, macie inne ulubione deckbuildery, to to nie jest gra dla was. No, no, no bo po co? Wydacie strasznie dużo monet, za które można kupić dwie inne gry z tego gatunku, jak dobrze poszukacie, więc tu was nie przekonam. Natomiast jak szukacie gwiezdnowojennego deckbuildera, który jest naprawdę świetnie zrealizowany i daje satysfakcję z rozgrywki, to to jest właśnie ta gra. Następny tytuł, jaki chcę, o jakim chcę wam opowiedzieć, to jest kieszonkowa gierka, kieszonkowe maleństwo, o którym mówiłem na moim kanale już nie raz i to jest list miłosny do fanów Star Wars. Dosłownie list miłosny, bo to jest reskin listu miłosnego, czyli bardzo małej, sprytnej karcianki, w której było chyba osiemnaście kart, tu ich mamy chyba dwadzieścia albo dwadzieścia dwa.
A cała rozgrywka polega na tym, że dobieramy kartę na rękę, gdzie na ręce już mamy jedną kartę, patrzymy sobie na nie, zagrywamy jedną z tych kart i coś się dzieje. Dzieje się coś, co jest na tych kartach i tutaj te akcje są przypasowane do tego, jakich bohaterów zagrywamy. One faktycznie łączą się z tym, co my zagrywamy, więc tu są świetne smaczki dla fanów Gwiezdnych Wojen. Do tego mamy minimalizm akcji, ale przy, stoje, przy stole dzieje się cała masa rzeczy, bo my tu musimy szacować, co rywale mogą mieć na ręce, w jaki sposób im zaszkodzimy, zagrywając nasze karty. Jest tu naprawdę ogrom móżdżenia w grze, która wam się zmieści w kieszeni. I to zmieści się w kieszeni, kiedy weźmiecie ją w tym fantastycznym materiałowym woreczku. Mówiłem o tym woreczku w moich materiałach o woreczkach i on jest świetny, on jest cudowny, on jest chyba najlepszy z tych wszystkich, które mam. Miło się to w łapie miętosi, jakkolwiek, cokolwiek. Natomiast jeśli chodzi o różnicę względem listu miłosnego, to tutaj mamy cztery karty celów, nie mamy za każdym razem tego samego celu do zrealizowania, żeby wygrać. Tutaj sobie dobieramy cel w zależności od rozgrywki, losujemy, wybieramy jaki chcemy, rób ta tam co chce ta, w każdym razie jest tutaj dzięki temu więcej regrywalności, więcej się dzieje. Te rozgrywki są bardziej odświeżające. Naprawdę gorąco Wam polecam wyposażyć się Star Wars Pałac Jabby, albo Pałac Jabby Star Wars, tak czy siak wcześniej chyba nie powiedziałem tytułu, nie? Ale to jestem cały ja. Na szczęście Wam się wyświetlił, więc tak, Star Wars Pałac Jabby Miodzio, to jest jedna z tych sprytnych gier, które po prostu robią niesamowite wrażenie, mimo że na pierwszy rzut oka nie wyglądają. No dobra, ten woreczek wygląda, jest piękny. Ostatnia gra, jaką chcę Wam zaprezentować, to gra, której pudełka, i to dwa pudełka, bo mam dwa zestawy startowe, gdzieś zgubiłem. Serio, niedawno miałem remont i tak przestawiałem wszystkie gry, że nie wiem, w które miejsce włożyłem tamte pudełka. Na szczęście mam tutaj istotę tej gry, czyli figurki, figurki statków, bo mowa o Star Wars X-Wing. I Star Wars X-Wing jest to gra bitewna, taka bitewna dla początkujących, gdzie tłuczemy się stateczkami. Mamy w zestawach pięknie wykonane modele. W zestawach startowych mamy po trzy modele jednego X-Winga i dwa TIE Fightery. Ja sobie dokupiłem jeszcze zestawy Sokoła Millennium z X-Wingiem Poe Damerona i do tego dokupiłem sobie TIE Advanced Dartha Vadera. No bo tak, żeby mieć właśnie taki komplecik. Zastanawiam się, czy sobie nie dokupić innych. I teraz spytacie, Po co, jak to jest już martwy system, z tego co kojarzę już nie będą wychodziły nowe X-Wingi. Ja sam kupiłem zestawy początkowe, to był zestaw czerwony i niebieski, czyli zestaw Rebelii i zestaw Ruchu Oporu, więc z czasów oryginalnej trylogii i z czasów trylogii sequeli. Natomiast kupiłem je, bo za sztukę było wtedy chyba czterdzieści złotych. To były zestawy z pierwszej edycji i tak, nie chciałem wchodzić w żadne, w żadne turnieje, w żadne rozgrywki bardziej skomplikowane czy coś. Chciałem po prostu spróbować takiego bitewniaczka. Oczarowały mnie te modele, które są w środku i sobie dokupiłem te, te gry. I tak, one trafiały na stół na początku bardzo rzadko, teraz nie trafiają w ogóle na stół, bo tak jak wam powiedziałem, mam pewien problem z tym, że znaleźć kompanów do gwiezdnowojennych gier, do takiego naparzanka w wolnej chwili. Więc dokupiłem sobie modele, żeby mieć wystawkę, bo one mi się naprawdę podobają, one są już pomalowane, świetnie wyglądają, mają masę detu, detali, więc sobie ładnie w gablocie stoją i wyglądają. Po prostu. I to była okazja, żeby tanio kupić niezłe modele, bo te modele z pierwszej edycji naprawdę krążyły za no, <laughs> śmieszne pieniądze. Dalej da się wyhaczyć różne modele. Wyszła już druga edycja Star Wars X-Wing. W międzyczasie ona też już została, z tego co kojarzę, ubita i nie rozwijana. Natomiast na rynku jest multum tych modeli, masa różnych statków, więc jak chcecie sobie skompletować wystawkę, to bierzcie śmiało, kupujcie. I dlaczego mówię, że wystawkę, a co z pograniem? Z tego co kojarzę, to jakiś czas temu, jak sobie przeglądałem oferty, czy są jeszcze jakieś zestawy startowe, to nie było do kupienia tak po prostu nowych, a gdzieś tam pojedyncze jakieś używki czy coś to były za naprawdę krocie, za takie pieniądze, że no jak dla mnie Star Wars Rebelia było lepszą inwestycją. Nie wiem, jak to wygląda w tej chwili, jeżeli mi się uda znaleźć jakiś sens, jakąś sensowną ofertę na te zestawy startowe, to linki w opisie Wam wrzucę, zresztą tradycyjnie w opisie znajdziecie linki do gier, które Wam pokazuję, do rzeczy, które omawiam. Jak je klikacie, to wspieracie pracę mojego kanału. Natomiast no sam Star Wars X-Wing, moim zdaniem świetny bitewniaczek, to była, to był mój pierwszy kontakt z tego typu grą. Ja wiem, że są znacznie bardziej rozbudowane, lepsze i tak dalej. Natomiast ja się przy niej bawiłem świetnie. To odmierzanie specjalnymi płytkami dystansu między statkami, to czy jestem w zasięgu, to jak mam lecieć, tor lotu, obieranie. To jest naprawdę świetna zabawa. Jak lubicie kosmiczne potyczki, a dorwiecie gdzieś zestaw początkowy za tanioszkę, to bierzcie śmiało, żeby się pobawić. Jak mówię, tak jak ja wyrwałem jeden za czterdzieści złotych, to się bardziej niż opłaca, serio. Tym bardziej, że te figurki to jest sztosior.
No i tutaj przejdźmy do gier, które też jeszcze chętnie bym spróbował, ale no wiem, że po nie nigdy nie sięgnę. Przy okazji interesowania się właśnie takimi bitewniakami yy, przyczaiłem Star Wars Armada, gdzie mamy inną skalę, tam już się bijemy. Tutaj mamy pojedynki przede wszystkim myśliwców, ewentualnie niewielkie transportery, maksymalnie... Maksymalnie jest chyba jakiś statek transportowy Imperium największy. Nie pamiętam teraz, jaka to klasa była, ale tak, to są raczej te małe potyczki kosmiczne. Natomiast Star, Star Wars Armada to już są potyczki na dużą skalę. Tam się łoimy krążownikami, tam niszczyciele latają gwiezdne, tam się po prostu dzieje, a eskadry myśliwców są oznaczone takimi malutkimi figurkami drobniutkimi, że to tak, tak zarysowane, tylko żeby było widać, czy to jest TIE, czy X-Wing i wow, robi gra wrażenie, te statki tam też robią wrażenie, ale ponownie koszta duże, a o ile się nie mylę, Armada też już jest chyba systemem martwym. Martwym systemem nie jest chyba Star Wars Legion, bo wydaje mi się, że widziałem przed kręceniem tego materiału zapowiedź jakichś zestawów na stronie Rebela, więc chyba nie jest martwy. Tu zaś się przenosimy na powierzchnię planet, tam mamy figurki szturmowców, tam mamy figurki rebeliantów, tam mamy A T S T, mamy jakieś fragmenty makiet i tak dalej, więc tam, tam się dzieje, jest to starszy system bitewny, natomiast od niedawna mamy na rynku Star Wars Shatterpoint i tutaj ponownie wchodzimy w turbo figurki, makiety, elementy otoczenia, też rozbudowany bitewniaczek, do którego na dzień dobry z zestawem startowym, który krąży chyba po siedem stówek, doszły dodatki, z których każdy też za głowę można się złapać. I to jest kolejna gra, którą chętnie bym spróbował, ale wiem, że jej nie będę miał, bo nie mam po co, ona by mi się tylko kurzyła, zresztą tam jeszcze trzeba sobie posklejać te figurki, na to niestety czasu nie mam, chociaż kiedyś bardzo lubiłem sklejać modele i chętnie do tego bym wrócił. Ale no nie, nie, jeszcze raz nie, to już jest za droga impreza. Jak macie, gracie w którykolwiek z tych systemów bitewnych, dajcie znać, jak one się spisują, jak działają, czy są warte tego pieniądza, czy jednak coś wam tam zgrzytło. I dajcie też znać, jakie są inne gry w świecie Star Wars. No bo wiecie, tutaj zarzuciłem takimi szlagierami, tymi planszówkami, które są faktycznie docenione w jakiś sposób. Natomiast jest cała masa tych gier typowych na licencji, wiecie, takie stokowe pudełeczko, białe pudło na okładce tam e, Rey, czy tam Vader, czy Han Solo, czy jakikolwiek inny kadr z jakiegoś filmu gwiezdnowojennego. I mechaniki są różne, od takich totalnie banalnych, wręcz paździerzowych, po coś, co zdaje się być czymś ambitniejszym, ale czy jest? Jak wyłowiliście takie jakieś perły, dajcie znać w komentarzach, jakie. Po jakie tytuły gwiezdnowojenne warto sięgnąć, po te, które są, no powiedzmy, bardziej marketowe, czy w ogóle z jakimikolwiek takimi się spotkaliście, albo dajcie znać, czy są jakieś tytuły, tylko nie z kategorii tych za miliony monet, które chcielibyście, żebym sprawdził, żebym po prostu zagrał i nagrał o tym jakiś materiał, czy to w ogóle jest czegoś warte, czy są jakieś takie planszóweczki. Może by się udało zrobić taki zbiorczy materiał o kilku takich tytułach budżetowych, czy one mają w ogóle cokolwiek do zaoferowania, czy warto chociażby kupić je swoim dzieciom, czy lepiej już sięgnąć po coś ambitniejszego i młodzików, młodych padawanów uczyć już na tym. Komentarze są do waszej dyspozycji. Dawajcie znać, ja jestem bardzo ciekaw, piszcie tam wszystko, co myślicie o grach gwiezdnowojennych, o tych gwiezdnowojennych marketówkach, o tych gwiezdnowojennych średniakach, o tych wielkich tytułach. Komentarze są do waszej dyspozycji, chętnie poczytam, chętnie z wami podyskutuję. Dajcie też znać, jaki jest wasz stosunek do Gwiezdnych Wojen. No, to tyle ode mnie. Takie są moje gry w świecie Star Wars. Ja wam bardzo dziękuję za to, że ze mną byliście, że obejrzeliście ten materiał, że dotrwaliście do tego miejsca. Jeżeli wam się podobał, to będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę i jeżeli jeszcze tego nie robicie, to za zasubskrybowanie mojego kanału. Dzięki temu dajecie mi kopa do tego, żeby tworzyć więcej takich filmów. No i to już tyle ode mnie. Dzięki wielkie, udanej majóweczki, bo ten film, jeżeli wszystko poszło zgodnie z planem, to się pojawił pierwszego maja, więc udanego grillowanka, granka, odpoczywanka. Dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć! Możesz mi powiedzieć, co to zaś robisz? Ćwiczę techniki walki mieczem świetlnym Jedi. Mieczem? Chyba z scyzorykiem. Dałbyś sobie już spokój. Ile się można jarać jakimś tam Star Trekiem?